Witam Państwa serdecznie, to jest Skaner InfoSecurity dwadzieścia cztery. Dzisiaj specjalne wydanie z targów POLSECURE, a moim i Państwa gościem jest pan nadinspektor Dariusz Zięba, dowódca Centralnego Pododdziału Kontrterrorystycznego Policji B O A. Dzień dobry, panie generale.
Dzień dobry, panie redaktorze, kłaniam się serdecznie.
Panie generale, zacznijmy od policyjnych kadr, bo nie jest tajemnicą to, że policja boryka się z dość sporym poziomem wakatów. Nie najlepiej ta sytuacja kształtuje się, się też w dowodzonej przez pana jednostce. Proszę powiedzieć, jak to wygląda.
Zgadza się, borykamy się z sytuacją kadrową w jednostce. W dużej mierze spowodowane jest to tym, że jednostka się powiększyła, dostaliśmy dodatkowe wakaty do jednostki, natomiast też przyczyniło się do tego odejścia w tym roku policjantów, którzy osiągnęli już górny pułap emerytalny i zdecydowali się na odejście ze służby. Na dzień dzisiejszy jest to wakat w pionie bojowym w okolicach trzydziestu jeden etatów i czternaście etatów mamy też wolnych w pionach wspomagających działania bojowe.
Mamy diagnozę, w takim razie czas na receptę. Co należy zrobić, co możecie zrobić, żeby tą sytuację zmienić, żeby, żeby tych policjantów w służbie kontrterrorystycznej było jednak więcej?
Myślę, że bardzo dobrym rozwiązaniem, które tak naprawdę już w chwili obecnej wprowadziliśmy, jest nabór z tak zwanego cywila. Bardzo poszukujemy młodych ludzi, którzy chcą realizować swoje życie poprzez udział w różnego rodzaju szkoleniach związanych z działaniami kontrterrorystycznymi, gdzie ta przygoda z policją naprawdę jest bardzo bogata w różnego rodzaju doświadczenia. Ludzie mogą rozwijać się na różnych płaszczyznach. Tylko wspomnę, że nasza jednostka, w naszej jednostce są wydziały bojowe, które mają poszczególne specjalizacje, tudzież wysokościowe, nurkowe, w zakresie C B R N, działań w skryciu. Także to są elementy, które pozwalają ludziom Pozyskać wiedzę z różnych materii, z różnych płaszczyzn życiowych, które dla, powiem tak śmiesznie, zwykłego śmiertelnika są niedostępne.
Wspomniał pan o tym naborze z cywila. Do tej pory przeprowadzona rekrutacja no, nie przyniosła jednak do spektakularnych efektów. Ledwie kilku policjantów z cywila zasili wasze szeregi. Myśli pan, że z czasem to się, mówiąc kolokwialnie, rozkręci, czy ten poziom będzie, będzie mniej więcej stały?
Bardzo liczę na to. Oczywiście, jak pan redaktor powiedział, troszeczkę na samym początku byliśmy zawiedzeni tą frekwencją, tak? Niemniej jednak jakby z naboru na, na nabór ta liczba kandydatów z cywila wzrasta. Na chwilę obecną do naszej jednostki starało się ponad dwudziestu takich kandydatów. Z, tych, z tej dwudziestki wstępne testy, ja zaznaczam, że to są wstępne testy, które zostały przeprowadzone u nas w jednostce, przeszło sześciu kandydatów. Czekamy teraz na, na to, czy ci, czy ci kandydaci przejdą również badania u lekarzy, bo dla nas ważną, znaczy dla naszej jednostki wiążącym, żeby zacząć w ogóle współpracę z takim kandydatem, jest wydanie orzeczenia komisji lekarskiej o zdolności do służby w pododdziale kontrterrorystycznym. Cały nabór jest, to chciałbym powiedzieć, że on nie jest skomplikowany i to nabór jest przede wszystkim dla ludzi chętnych. To nie polega na tym, że my potrzebujemy sportowców, wybitnych sportowców, bo nam sportowcy nie są potrzebni. My potrzebujemy ludzi, którzy przede wszystkim potrafią pracować w zespole. Mają umiejętności fizyczne, ale na takim, powiedzmy, średnio wysokim poziomie, bo, bo tą, tą wartość fizyczną u takiego policjanta my możemy szybko zbudować poprzez nasz program szkolenia. Natomiast jeżeli chodzi o warunki psychofizyczne, to niestety taki policjant już musi być dojrzały, taki kandydat musi być dojrzały, musi wiedzieć przede wszystkim, czego chce i my musimy widzieć, że on chce u nas pracować. Nie, że on przyszedł zobaczyć, jak to będzie, tylko dzień dobry, nazywam się Jan Kowalski, moim marzeniem była praca w takich, takiego rodzaju formacjach i nie chciałbym spróbować, tylko przyszedłem tutaj, bo jestem, uważam, że jestem tym kandydatem, którego szukacie, tak? I dla mnie to już jest sygnał, że facet wie, czego chce. Facet wie, czego chce. Oczywiście przechodzi całą procedurę. Niech on będzie miał dolny wynik, jeżeli chodzi o przyjęcie do naszej jednostki w tych dolnych limitach.
Ale wiemy, że z takim facetem jesteśmy w stanie popracować, że on się odnajdzie mi w sytuacjach taktycznych, że on będzie podczas ciężkiego wysiłku fizycznego w stanie myśleć za siebie, za kolegów, tak, i będzie umiał podejmować trafne decyzje, tak, bo, bo to cały szkopuł polega na tym, że gro ludzi przychodzi, bo obejrzy sobie kilka filmów, a co tam postrzelać, fajnie, to postrzelam sobie z kilku rodzajów broni, żadna, żadna to jest jakaś filozofia, natomiast się okazuje, że strzelanie owszem, tego też możemy, możemy nauczyć i, i uczymy tego ludzi, natomiast już zachowanie się w sytuacjach stresowych to są cechy, które dużo część młodych ludzi nie potrafi sobie poradzić z tym.
Odbudowa albo uzupełnienie tych kadr to na pewno jedno z wyzwań, przed jakimi stoi dowodzona przez pana jednostka, ale zapytam też o inne wyzwania. Dzisiaj grupy przestępcze, przestępczość zorganizowana coraz bardziej się militaryzuje. To też wpływa na to, w jaki sposób wy musicie na to reagować, w jaki sposób przygotowywać się do prowadzonych działań. O jakich wyzwaniach mówimy dzisiaj? Jakie wyzwania na kolejne lata rozpoznaliście?
Znaczy, po, tutaj mogę pana zaskoczyć, bo tak naprawdę wyzwania dla naszej jednostki e, od kilku lat są niezmienne, bo my walczymy z najcięższą przestępczością w naszym kraju. E, jesteśmy przygotowani na zdarzenia o charakterze terrorystycznym e, i wszelkiego rodzaju nowinki, jeżeli chodzi o zagrożenia terrorystyczne, pozyskujemy z różnego rodzaju forów, na które jesteśmy zapra- zapraszane, ale głównie bazujemy na tym, że jesteśmy zrzeszeni w platformie Atlas, która zrzesza wszystkie jednostki kontrterrorystyczne Unii Europejskiej. Jesteśmy tam w szerokim grom, gremium dowódców, gdzie podejmujemy ważne i strategiczne decyzje odnośnie działań kontrterrorystycznych, kontrterrorystycznych w Europie. Tam też wymieniamy się doświadczeniami, wymieniamy się procedurami. Te procedury zostały ujednolicone, ujednolicone na terenie całej Europy. Jeżeli doszłoby do działań na terenie naszego kraju, gdzie potrzebowalibyśmy wsparcia jednostek z Atlasu, to mamy wypracowane procedury, jak i również całą ścieżkę dowodzenia i działania takich jednostek w, w oparciu o cały system, który został zatwierdzony przez Atlas.
W, du- w, dużej, w dużej części skupiamy się e, cały czas niezmiennie, tak? Najważniejsze jest życie policjanta. Życie policjanta, ale jeżeli chodzi o e, zagrożenia terrorystyczne, mamy sytuacje zakładnicze, trochę nam się priorytety zmieniają i, e, i jesteśmy praktycznie przygotowani na, staramy się być przygotowani na każdy wariant, e, a w niektórych sytuacjach e, musimy liczyć się ze stratami swoimi własnymi i pod tym kątem oczywiście e, szkolimy się e, z, różnym, z różnego rodzaju służbami e, i z kraju, i z zagranicy, w dużej, w dużej mierze z zagranicy, tak?
Panie generale, to wszystko, o czym pan mówi, nie byłoby możliwe oczywiście bez wyszkolonych funkcjonariuszy, ale także bez sprzętu. Policja, w policji trwa kolejny program modernizacji. On dotyczyć będzie także B O A. Niedawno na konferencji prasowej komendant główny policji powiedział o tym, że Amerykanie chcą polskim kontr- kontrterrorystom być może przekazać sprzęt do walki z zagrożeniami C B R N. Na jaki sprzęt w ramach tej trwającej modernizacji liczycie? Co jest wam po- potrzebne i co należałoby już dzisiaj kupić?
E, Wspomniał Pan o zagrożeniu C B R N. E, to jest materia, która nadal w naszym kraju ewoluuje. Ale to nie jest tak, że my nie, nie posiadamy takiego sprzętu i nie jesteśmy przygotowani na działania w strefach skażonych, bo od strony amerykańskiej dobre osiem dziewięć lat temu pozyskaliśmy pierwsze samochody, które służyły nam do wykrywania skażeń chemicznych. Już wtedy zostaliśmy zaopatrzeni w pierwsze kombinezony chemiczne do, dedykowane do działań, do działań bojowych, do zamkniętych obiegów, żeby można było swobodnie działać na zamkniętym obiegu oddechowym w strefie skażonej. Zostaliśmy wyposażeni również w nasobne detektory, żeby policjanci w trakcie działań byli alarmowani, że są w strefie skażonej i mogli sobie założyć taktykę działań w danym czasie. A jeżeli chodzi o, o, o teraźniejszość, mamy bardzo nowoczesny sprzęt, jeżeli chodzi o, o nasz wydział, który jest dedykowany do działań w warunkach C B R N. Pozyskaliśmy nowe kombinezony, nowe obiegi zamknięte i dosłownie w zeszłym tygodniu odebraliśmy pojazd, który nazywa się Zeus dwa.
Jest obecny dzisiaj tutaj na targach, chcieliśmy pokazać to Państwu, jak to wygląda. Jest to bardzo nowoczesny samochód, który posiada nasobne laboratorium chemiczne i posiada przyczepę, która jest przystosowana do dekontaminacji. Do takiej dekontaminacji już bardzo zaawansowanej, nowoczesnej, która jest już wyposażona w specjalne skrzynie, nośniki, które pozwalają zdekontaminować cały sprzęt bez, bez konieczności później tego sprzętu utylizowania, bo do tej pory ta dekontaminacja wyglądała w ten sposób, że umundurowanie i broń po skażeniu promieniowaniem gamma niestety musiała być zutylizowane, już nie była zdatna do użytku. Teraz jesteśmy w stanie ją odzyskać.
Służba kontrterrorystyczna to ludzie, to sprzęt, ale to też zwierzęta, a konkretnie psy służbowe, więc na sam koniec e, chciałem zapytać o psy i o to, jaką rolę pełnią one w waszej służbie.
Tak, fajnie, że pan wspomniał o tych pieskach, bo te pieski to, to jest część zespołu. To jest część naszego zespołu i my bardzo dużo tym pieskom zawdzięczamy. Oczywiście wyszkolenie takich psów jest raz, że pozyskanie i wyszkolenie to jest e, e, drogi dla nas e, kawałek chleba. Niemniej jednak e, wykorzystanie i to, jakie możliwości, możliwości mają te psy w działaniach bojowych, są nieocenione e, i tak naprawdę każde pieniądze bym zapłacił za to, żeby e, mieć każdego kolejnego pieska, który pod, będzie umiał się odnajdywać w naszych działaniach, e, ale przede wszystkim będzie e, nas alarmował. Będzie nas alarmował, bo on bardzo nam pomaga. Jest wykorzystywany w sytuacjach, kiedy te życie naszych policjantów jest najbardziej zagrożone i ten pies niejednokrotnie już pokazał w naszych działaniach, że jego obecność, jego rola w tym zespole niejednokrotnie uratowała przynajmniej zdrowie dla niejednego policjanta.
Tutaj postawimy nie kropka, przecinek do tych tematów, na pewno będziemy jeszcze wracać. Ja Państwu bardzo dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrybowania naszego kanału na platformie YouTube, do obserwowania nas na mediach społecznościowych. Dziękuję Panie Generale za rozmowę.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo.